Historia świętej Barbary. Wyobraź sobie młodą dziewczynę o niezwykłej urodzie, zamkniętą w wieży przez własnego ojca, odizolowaną od świata i pokus zepsutego społeczeństwa. Jej imię to Barbara, a historia, którą opowiemy, jest pełna tajemnic, zwrotów akcji i niezłomnej wiary. Barbara żyła w Nikomedii, starożytnym mieście pełnym legend i sekretów, położonym tam, gdzie dziś znajduje się nowoczesne miasto Izmit w Turcji. Jej ojciec, Dioskur, potężny i nieugięty człowiek, wierzył, że trzymając córkę w izolacji, ochroni ją przed szkodliwymi wpływami świata zewnętrznego. Jednakże nie mógł przewidzieć przebiegu wydarzeń, które zmieniły życie Barbary i uczyniły ją jedną z najbardziej czczonych świętych chrześcijaństwa. Z wysokości wieży Barbara obserwowała świat na zewnątrz, zmieniające się pory roku, taniec deszczu, blask słońca, ciszę śniegu. Z zachwytem podziwiała doskonałość natury i zastanawiała się, czy to wszystko naprawdę mogło być dziełem bogów, których czcił jej lud. Czy te bóstwa były na tyle potężne i mądre, by stworzyć tak wielkie piękno i harmonię? A może istniała większa siła, wyższa inteligencja, stojąca za tym wszystkim? Te pytania zaczęły kiełkować w sercu młodej dziewczyny, sadząc ziarna wątpliwości i ciekawości. Dioskur, w swojej próbie ochrony córki, mimowolnie otworzył drogę do duchowej podróży, której nigdy nie mógł przewidzieć. Barbara, obizolowana w swojej wieży, zaczęła widzieć świat z nowej perspektywy. Samotność i cisza stały się jej nauczycielami, a poprzez kontemplację zaczęła kwestionować wierzenia swojej rodziny i swojego ludu. To, co początkowo wydawało się więzieniem, stało się sanktuarium refleksji i odkryć. Izolacja Barbary tylko zwiększyła jej ciekawość względem nieznanego. I to właśnie podczas jednej z tych refleksji zaczęła dostrzegać istnienie jedynego Boga, różniącego się od bogów czczonych przez jej lud. Poszukiwanie prawdy doprowadziło ją do niespodziewanego spotkania z chrześcijanami z Nikomedii, których słowa i nauki głęboko ją poruszyły. Barbara znalazła w chrześcijaństwie odpowiedzi na swoje niepokoje i wiarę, która współbrzmiała z pięknem i porządkiem, jakie dostrzegała w stworzeniu. Jednak nawrócenie Barbary na chrześcijaństwo nie spotkało się z aprobatą jej ojca.
Dioskur, dowiedziawszy się o nowej wierze swojej córki, wpadł w niepohamowany gniew, co doprowadziło do serii wydarzeń, które zakończyły się torturami i męczeństwem. Ale nawet w obliczu najokrutniejszych prób Barbara zachowała niezłomną wiarę, stając się przykładem odwagi i oddania. Przygotuj się na wzruszenie historią świętej Barbary, młodej dziewczyny, której zewnętrzne piękno odzwierciedlało czystość jej ducha, a niezłomna wiara uczyniła ją ikoną oporu i świętości. Towarzysz nam w tej podróży przez tajemnicę wiary, odwagę w obliczu przeciwności i poszukiwanie prawdy, która przekracza czas i przestrzeń. Odkryj, jak młoda dziewczyna zamknięta w wieży stała się jasnym światłem na firmamencie świętych, inspirując pokolenia swoją historią miłości, poświęcenia i oddania. Święta Barbara urodziła się w mieście Nikomedia, w regionie Bitynia, gdzie obecnie znajduje się miasto Izmit w Turcji, nad brzegiem Morza Marmara. Barbara żyła pod koniec III wieku. Była piękną młodą dziewczyną, jedyną córką Dioskura, bogatego i szlachetnego mieszkańca Nikomedii. Dioskur nie chciał pozwolić swojej jedynej córce żyć pośród skorumpowanego społeczeństwa tamtych czasów. Dlatego postanowił zamknąć ją w wieży. Tam była uczona przez zaufanych nauczycieli wybranych przez jej ojca. Jednak to, co miało być karą, zaczęło otwierać umysł Barbary. Z wysokości wieży podziwiała przyrodę, zmieniające się pory roku, deszcz, słońce, śnieg, zimno, ciepło, ptaki, zwierzęta itp. Wszystko to sprawiło, że Barbara zaczęła się zastanawiać, czy rzeczywiście jest to dzieło bogów, jak wierzyli jej nauczyciele i ludzie, czy może jest ktoś i znacznie bardziej inteligentny i potężny, stojący za stworzeniem. Kiedy osiągnęła wiek odpowiedni do małżeństwa, około 17 lat, jej ojciec zabrał ją do domu i pozwolił, aby odwiedzali ją kandydaci na męża, ale nie pozwalał jej odwiedzać miasta. Barbara była bardzo piękną młodą dziewczyną z bogatej rodziny. Dlatego wielu było kandydatów, którzy chcieli się z nią ożenić. Ale Barbara nie przyjmowała żadnego z nich, dostrzegając w nich powierzchowność i interesowność, a żadnej oznaki prawdziwej miłości.
Dla jej ojca był to poważny problem, ponieważ zgodnie ze zwyczajami miał obowiązek wydać córkę za mąż. Dioskur uważał, że nieuprzejmości córki wobec kandydatów wynikają z czasu spędzonego w wieży. Dlatego postanowił pozwolić Barbarze poznać miasto. Święta Barbara zaczęła więc odwiedzać miasto. Podczas tych wizyt spotkała chrześcijan z Nikomedii. Przekazali jej oni przesłanie Jezusa Chrystusa. Opowiedzieli jej także o tajemnicy Trójcy Świętej.
Nowina chrześcijańska głęboko poruszyła serce Barbary.
Wraz z chrześcijanami znalazła odpowiedź na swoje pytania. Stwórcą wszystkiego był jedyny Bóg, Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa, a nie bogowie, których czcił jej lud. Barbara całym sercem nawróciła się na chrześcijaństwo. Wkrótce kapłan z Aleksandrii udzielił jej chrztu. Barbara stała się gorliwą młodą dziewczyną, pełną chrześcijańskich cnót. W Jezusie Chrystusie znalazła najgłębszy sens swojego życia. Dioskur, ojciec świętej Barbary, postanowił wybudować dla niej łazienkę w wieży, gdzie planował zainstalować dwa piękne okna. Kiedy rozpoczęła się budowa, Dioskur musiał odbyć długą podróż. Podczas nieobecności ojca święta Barbara nakazała zbudować trzecie okno. Jej zamiarem było, aby wieża miała trzy okna na cześć Trójcy Świętej. Ponadto święta Barbara wyrzeźbiła krzyż w wieży. Kiedy Dioskur wrócił, od razu zauważył zmiany w budowie i zapytał córkę o ich przyczynę. Święta Barbara wyjaśniła, że zmiany są symbolami jej nowej wiary. Trzy okna na cześć Boga jedynego i Trójjedynego, Stwórcy wszystkich rzeczy. A krzyż przypominał ofiarę Syna Bożego, który oddał życie, aby zbawić ludzkość. Dioskur wpadł w furię. Kiedy Dioskur zorientował się, że jego córka była nieugięta w swojej chrześcijańskiej wierze, w napadzie gniewu doniósł na nią prefektowi miasta. Ten rozkazał, aby Barbara została publicznie torturowana, próbując zmusić młodą kobietę do wyrzeczenia się wiary chrześcijańskiej. Jednak, ku zaskoczeniu wszystkich, święta Barbara nie wyrzekła się swojej wiary, nawet w obliczu najstraszniejszych cierpień.
Podczas tortur młoda chrześcijanka o imieniu Juliana ujawniła imiona katów, co było w tamtych czasach surowo zabronione. Z tego powodu Juliana została aresztowana i skazana na śmierć przez ścięcie razem ze świętą Barbarą. Obie młode chrześcijanki zostały prowadzone przez ulicę Nikomedii, związane i otoczone przez tłum pełen wściekłych krzyków. Święta Barbara miała obcięte piersi. Następnie została zaprowadzona poza miasto. Tam jej własny ojciec ściął ją mieczem. Gdy Dioskur ściął córkę i głowa świętej Barbary stoczyła się na ziemię, na niebie pojawił się piorun, a ludzie usłyszeli ogromny grzmot. Ku przerażeniu wszystkich, ciało Dioskura padło martwe na ziemię, trafione przez piorun. Wydawało się, że natura zbuntowała się przeciwko postępowaniu tego ojca dzieciobójcy. Po tym wydarzeniu święta Barbara zyskała status opiekunki przed piorunami i burzami, a także została mianowana patronką artylerzystów, górników i osób pracujących z ogniem. Święto Świętej Barbary jest obchodzone zarówno w Kościele katolickim, jak i w Kościele prawosławnym. Uroczystości odbywają się 4 grudnia każdego roku. Jednak najważniejsze przesłanie świętej Barbary skierowane jest do wszystkich poszukujących prawdy, zwłaszcza młodych ludzi. Uczy nas, aby poszukiwać prawdy z szczerym i otwartym sercem. Pokazuje również, że małżeństwo nie powinno odbywać się z powodu samego interesu, lecz z miłości. Wreszcie, święta Barbara daje nam lekcję odwagi i wiary. Słowo męczennik i oznacza świadek i odnosi się do chrześcijan, którzy woleli umrzeć, niż wyrzec się swojej wiary i zgrzeszyć. To jest wielkie świadectwo świętej Barbary. Modlitwa do świętej Barbary. Święta Barbaro, która jesteś silniejsza od wież twierdz i przemocy huraganów, spraw, aby pioruny mnie nie dotknęły, grzmoty mnie nie przerażały, a huk armat nie wstrząsał moją odwagą i męstwem. Bądź zawsze przy mnie, abym mógł stawić czoła z podniesioną głową i spokojnym obliczem wszystkim burzom i bitwom mojego życia, aby, zwycięzca wszystkich walk, z poczuciem spełnionego obowiązku, mógł dziękować Tobie, moja opiekunko, i składać hołd Bogu, Stwórcy nieba, ziemi i natury, temu Bogu, który ma moc panować nad gniewem burz i łagodzić okrucieństwo wojen. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Historia świętej Barbary jest potężnym świadectwem wiary, odwagi i wytrwałości. Młoda dziewczyna, która mimo najcięższych prób pozostała niezłomna w swoich przekonaniach i znalazła w wierze chrześcijańskiej siłę do przezwyciężenia izolacji, cierpienia, a w końcu męczeństwa. Jej życie uczy nas, aby poszukiwać prawdy z szczerym sercem, cenić prawdziwą miłość ponad powierzchowne interesy i pozostawać silnym wobec przeciwności losu. Święta Barbara pokazuje nam, że niezależnie od okoliczności, wiara może oświetlać naszą drogę i dawać nam siłę do stawienia czoła każdemu wyzwaniu. Jej oddanie i odwaga nadal inspirują miliony ludzi na całym świecie, przypominając nam o potędze wiary i znaczeniu pozostawania wiernym naszym zasadom. Mamy nadzieję, że historia świętej Barbary poruszyła Twoje serce i zainspirowała Cię tak samo, jak nas. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij zostawić lajka i podzielić się nim z przyjaciółmi i rodziną, aby więcej osób mogło poznać tę niesamowitą historię. Dodatkowo subskrybuj kanał Historie Święte, aby nie przegapić żadnego z naszych filmów. Tutaj znajdziesz wiele innych opowieści o świętych, wydarzeniach biblijnych i przesłaniach wiary, które wzbogacą Twoje życie duchowe i wzmocnią Twoją drogę wiary. Dziękujemy za towarzyszenie nam. Niech święta Barbara wstawia się za Tobą, a Bóg obficie błogosławi Twoje życie. Do zobaczenia w następnym filmie.